Elo, z tej strony KOKEJRO, kontynuujemy, ogrywamy Spidey'ego w ostatnim odcinku. No, dowiedzieliśmy się, skąd Li ma moce.
Muszę zdobyć tę surowicę i wszystko naprawić. Musi być jakiś sposób, żeby dotrzeć do Lee i Otta. Przekonał zaprzepaścić tylko po to, żeby dopiec Normanowi. Okej, Norman wyruszył po surowicę. Lepiej dam znać Yuri.
Mam nadzieję, że to dobre wieści.
Najlepsze. Oscorp właśnie stworzył surowicę.
Jest lek? Ach, dzięki Bogu. Jak szybko możemy podać go ludziom?
Niedługo się dowiem. Są przy dziesiątej i katedral.
Czekaj. Właśnie się dowiedziałam, że w pobliżu ląduje helikopter.
O nie, to może być śmigłowiec Normana.
Wysłałabym do ciebie ludzi, ale żadnych nie mam.
Nie martw się, dam radę. Wkrótce będzie po wszystkim, słowo.
Dowiedzieliśmy się też tego, <clears throat> tej informacji, dlaczego w sumie Oscorp, Norman dokładniej, wypuściło oddech diabła.
dziesięć czterdzieści trzy. Autobus z cywilami porwany przez zbiegłych więźniów. Udajcie się do Cathedral.
Że tu?
Koledzy, możemy to przegadać! Albo się...
Kurwa. Na niego to będzie najlepsze. Ale i tak może uciekać. No jednak to nie jest takie dobre, jak myślałem. Dobra, bo jest solidny ostrzał, jeszcze mnie załatwią. Oj! Wiedziałem, że nie, wiedziałem, że nie ucieknie. Na plecy mu, dobrze. Chyba sobie jednak damy te pięści, do nich się przyzwyczaiłem najbardziej. Nie tym razem, kolego, nie tym razem.
Ci goście mogliby wykorzystać chwilę wolności na coś niewinnego. Robienie na drutach albo kanastę. <laughs> Uwielbiam kanastę.
Dobra, ciekawostka od Spidey'ego, uwielbia kanastę. To było to. Tak. Nie ma sprawy, panowie, nie ma sprawy. No, no, no. Dowiedzieliśmy się też, że Harry był chory. Do Europy pojechał tylko po to, żeby prawdopodobnie jakieś badania na nim robili, ale w tym dobrym sensie, żeby go wyleczyć.
Czy to jest podłe z mojej strony, że przez moment chciałem pozwolić Sable i zbiegom wybić się nawzajem? Prawdopodobnie tak. Lepiej ich powstrzymać.
Z Sable się bić nie będziemy, po prostu zatrzymamy to auto. Tak, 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 aresztujesz mnie. Śnij dalej. Trochę bez sensu, żebym się lał też z nimi.
Zwiali mi.
Co znowu?
Jeśli będę czujny, w każdej chwili mogą się pojawić.
Kurwa, za dużo się dzieje. <clears throat> Sorry, ale nie chce mi to od-, nie chce mi to odpuścić kompletnie.
Do wszystkich. Mamy zgłoszenie kradzieży w centrum zapasami.
Wajcha. Poboczne będą po tej misji robione dopiero. Czyszczenie i tak dalej i tak dalej. Znaczy po tej misji, po tym odcinku.
Do wszystkich jednostek.
Standardzik.
Mamy zgłoszenie napaści. Funkcjonariusza do Central Parku.
Musicie sobie poradzić, sorry. Dacie sobie radę, panowie, wierzę w was. Chyba pod solidnym ostrzałem jest Spidey cały czas. Dobra, jesteśmy na miejscu. No i co się tu wydarzy? Demony i Lee. Też dowiedzieliśmy się, w jaki sposób zginęli rodzice Lee. Powiem wam, nie dziwię się mu, że jest taki wkurwiony na Osborna. Dosyć ciekawie napisali tą postać. Mają Osborna, o. No nie, będziemy musieli go ratować. Dlaczego?
Muszę się uporać z tymi demonami, zanim pójdę do laboratorium. Pora rozwalić snajperów.
Myślałem, że doleci. Nie chciało mi się bawić w powolne wybijanie ich. Lecimy od razu z grubej rury. Jest ten skurczysyn. Karabinek poszedł, bazuka poszła.
Muszę szybko przedrzeć się przez te demony, zanim Li zdobędzie surowicę.
Spidermanie, wynoś się stąd. Moi ludzie to załatwią.
Sable? Twoi ludzie niczego nie załatwią, bo zostali załatwieni przez Li.
Spierdzielaj. Jeszcze tam.
Ostrzegałam cię, bohaterze.
Oj, drażni mnie ta babka i to solidnie.
Dobra, jeszcze ktoś tutaj gdzieś jest. O kurwa. Cwana miejscówka, ziomeczku, przyznaję. Dobra, porad-, poradziliśmy se, porobiony.
Sable spełniła swoją groźbę. Ci goście raczej nie będą chcieli współpracować.
Mam dość, Spider-Manie. Koniec gnębienia naszych agentów.
Myślicie, że ja załatwiłem waszych kumpli? Chyba żartujecie!
No i po prostu są tępi. Kurwa. Dawaj go. Ja pierdolę. Dużo nie brakło.
Muszę się szybko dostać do środka.
No, nie jest łatwo. Ale do zrobienia. Spidey, ty mnie czasami denerwujesz jeszcze.
Naprawdę ci z Sable mogliby mi trochę odpuścić. Powinniśmy działać razem.
No powinni. Dobry timing. Dobra, jeszcze kilku. Kurwa, ilu ich jest do chuja? Wszyscy? Jeszcze jeden. Dobra, wszyscy. Ja pierdolę.
Sable i demony z głowy. Teraz do środka za Lee.
No, trochę... <clears throat> trochę byli uciążliwi.
Coś takie ciężkie.
No, co w niego walnie?
Katowałeś moich ludzi, niszczyłeś sprzęt, a mój klient stracił przez ciebie miliony. Daj mi jeden dobry powód, żeby cię od razu nie zabić.
Słuchaj, ja nie lubię ciebie, a ty mnie.
Jebnij jej, jebnij jej.
Ale Lee jest w tym budynku z twoim klientem i jeśli czegoś nie zrobimy, zabiję go. Możemy walczyć ze sobą albo z Lee. Zdecydujmy się.
No, ale ta bym jej jebnął, dla zasady.
Aż dobra, no kurwa, w takim momencie sojusz się przydał.
Czyli umowa stoi?
Pomożesz mi uwolnić Normana, a później zobaczymy.
Może być. I kompletnie odjechał.
Uratuj Osborna! Porozmawiam z nim.
No, no, no. Dobra, mniejsza, niech sobie laska radzi.
Dość czekania. Pora to skończyć.
Mhm. To wszystko nas będzie
To jakiś obłęd. Muszę jakoś dotrzeć do Martina Lee, którego znam, który zbudował Fist.
popie. Gościu się nie pierdolił, poszedł na skróty po całości. Dobra, musimy...
Mogę iść tylko w dół.
Musimy uważać, żeby się nie dać porazić prądem.
Odejdź, Spider-Man. To sprawa między mną a Osbornem. Wiem o wypadku! Wiem, co stało się z twoimi rodzicami! Wypadek? Mówisz zupełnie jak Osborn.
No, ciężko stwierdzić, czy to był wypadek, czy nie, no ale raczej...
Moi rodzice zmarli przeze mnie. Przez to, co Osborn ze mną zrobił!
No, tak było. W ostatnim odcinku było pokazane.
To było dawno temu! Skup się na teraźniejszości!
Hm. No w sumie dobra. On wie, co gada akurat. Gdzie teraz? Nie chcę zaś przypadkiem misji ominąć.
Chciałem żyć tak, by rodzice byli ze mnie dumni, by uczcić ich spuściznę.
Osborn.
Ale bym to uczynił. Osborna musi dopaść sprawiedliwość. Nie dam ci tego zrobić, Martin!
Stary, no właśnie dobrze robiłeś. Robiąc fist i te sprawy. Czyniąc dobro. No i co tu będzie? Dem- maska demonów.
Lee pielęgnuje w sobie ból i gniew. To daje mu moc.
Pielęgnuje. Hmm. No i gdzie teraz nas waliło? Do normalnego świata, dobra. Chwilkę wcześniej. No Lee chce zemsty i to open. O!
To jest jedyna próbka.
Nie! Nie, Martinie!
Jeb mu.
Słuchaj, naprawdę przepraszam. To był wypadek. Ja próbowałem ci pomóc. E.
Ty nie pomagasz. Ty się bawisz.
Uuu.
Martin! To nie przywróci ci rodziców.
Budź.
Czemu ciągle próbujesz ocalić tego cholernego dupka? Próbuję tylko ci ocalić. Nie daj się ponieść zemście, zwalcz ją!
No, wbija mu na ambicje i na sumienie. <clears throat> Ale zazwyczaj to nie pomaga. Jak ktoś długo żyje zemstą, to już tylko dla niej żyje w końcu.
Osborn musi zostać ukarany! Już zbyt długo niczym rak toczy to miasto. Osborn zasługuje na sprawiedliwy osąd. Ty mu go nie zapewnisz. Nigdy nie przestanę.
O, jest w normalnej formie ludzkiej. Dobra. Może prądem go? Nie. Skubany kiedyś się on tego nauczył. Wow. Dobra, teraz.
Nie jesteś sobą!
Dobra, udało się.
Kim jestem?
Kurwa, udało się mu uniknąć. Dawaj jeszcze raz tego robocika. Jeszcze jeden. Aj. Z tego mu. Nie mam bladego pojęcia, czy one coś dają.
Będziesz odpowiedzialny za zbrodnię Osborna!
Oj, Lee. Gdybym cię nie rozumiał, to... Puck! O właśnie, zapomniałem o tym, że tak mogę.
Przegrywa tę walkę.
Zwalcz to, Martin! Możesz stąd wyjść! Nie! Osborn ma cierpieć!
O kurwo. No i co ty na to? Jak ja mam z tym walczyć niby? Aha, dobra, to jest coś w tym stylu.
Martin! Wiem, że możesz pokonać demona! Pokonać demona? Ja nim jestem!
Robi się coraz ciężej.
To jest wielki demon. Wielki demon. Ty i Osborn spotkacie się w grobie!
Martin, ogarnij. Szlak. Dawaj te pajączki.
Już dość! To już prawie koniec!
No, już by starczyło.
Mam nadzieję.
O, szlak.
Moja wola jest silniejsza od twojej! Jeszcze zobaczymy.
Niestety nie.
Nie mogę się poddać, ledwo żyję.
Nie mamy, ale mamy coś innego. Kurwa. Trzeba korzystać z wszystkiego, co mamy. Jest ich chuj za dużo. Znowu. Jest. Udało się. Za pierwszym razem. Jeszcze?
Dobry unik, leci prosto w szczenę. Z buta wjechał. Ale z tym demonem to kurwa dojebali, to przyznaję. Nieźli są. Pozytywna energia.
Osborn musi zapłacić.
Wiem. Ale to nie w porządku, Martin.
O, yy, Otto? No. Jest i Otto Octopus.
Do niczego.
Jemu. Pęknie. Nie. Co teraz? Je, je, je. Matrix. Przejmujemy. Siecią. Mago. Jebnij. O kurwa. Au. Pokonany Spider-Man.
Otto?
Niepotrzebnie się odzywałeś. Oj, niepotrzebnie.
Ależ masz minę. Nawet nie wiesz, jakie to satysfakcjonujące.
No właśnie. Jesteś teraz zakładnikiem.
Gotowy na ostatni akt?
No, Spidey dostał wpierdol. Ale od, od ta, nie od Lee.
Nie.
Hej! Hej.
Krwawi?
Gdzie jest Otto?
Uciekł. Nie martwiłabym się nim teraz.
Jedźmy do szpitala.
Nie. Żadnych szpitali. Do Fist.
Mamy w końcu mamy kurwa sojusz.
Co, faktycznie do Fist pójdą? Aha.
Zawołaj ordynatora.
E, tu nie ma lekarzy.
To kto tu rządzi?
Ja głównie.
Okej. Wyszedłem z wprawy, ale spróbuję. Przynieś e, maski, rękawiczki, wszystko co sterylne.
Dobra. Dziękuję.
Ale w...
Podziękujesz mi nie umierając.
Ale wpierdol dostał.
O mój Boże.
No. Nie wiem jak was, ale mnie ciary przechodzą. Kurwa, operują go, czy ki chuj? I?
Przeżyję.
No.
Musi odpocząć.
Hej, ostrożnie!
Gdzie jest May?
Porwał ją? Uuu, uuu, uuu. Kurwa mać.
Mówią, że zostało jej mało czasu. Dokąd idziesz?
Muszę znaleźć Otto Masurowicę. Nie wiem, czy go pokonam.
Może i nie. Może Spider-Man potrzebuje pomocy Petera. Peter skonstruował te ramiona, tak? Jeśli ktoś zna ich słabość, to on.
Nabiłaś se punkty, dziewczyno, mnie teraz. Teraz już trochę kumam.
Bierz ich w tygrysie.
Teraz już trochę kumam, czemu Parker tak za tobą latał. A co z tym pająkiem cholernym? czterdzieści dwa.
No dobra. Nie. To też nie to.
Co, Milesa ugryzie?
Może tutaj? Nie. A, a!
No tak. Te?
Ostatni odcinek był dłuższy, dlatego ten będzie krótszy. No, prawdopodobnie zbliżamy się do końca już bardzo wielkimi krokami. Już chyba zostały z dwa trzy odcinki, mi się wydaje. Także, no dobra, zrobię czyszczenie mapy ostatnie, bo już chyba nic nie dojdzie. Albo nie, czyszczenie mapy po pokonaniu głównego bossa. Taki dodatek ode mnie. A na obecną chwilę to tyle. Trzymajcie się, cześć.